Rozwój cyfrowej gospodarki dzieje się. Jest to bardzo istotny element związany ze zrównoważonym rozwojem i też powinien być jak najbardziej inteligentnie wykorzystywany we wspieraniu zielonej transformacji na różnych polach, zarówno na polu zwiększania, budowania czy wspierania budowy modelu biznesowego poszczególnych firm, po to, żeby one były jak najłatwiej było im się przystosować do wymogów, z którymi się mierzą w związku właśnie z zieloną transformacją, ale również, żeby była wykorzystywana do tego, żeby wspierać mieszkańców, żeby też z jednej strony rozumieli, czyli mamy tutaj aspekt edukacyjny, ale żeby ułatwiać im funkcjonowanie w tym zabieganym i bardzo trudnym świecie, z którym się w tej chwili mierzymy.
My dzisiaj wszyscy musimy mieć świadomość tego, że nasz świat będzie opisywany w liczbach. Jednocześnie zrównoważony rozwój i etyczne podejście do tych danych, które zbieramy, jest elementem, na który musimy zwracać uwagę, ponieważ nie możemy pozwolić na to, żeby ingerować w nasze dane zbyt mocno, żeby nie wykorzystywać ich poprzez ich profilowanie i wykorzystywanie w sposób nieetyczny. Dlatego nie jest to oczywiście przeciwieństwo, to powinna być taka synergia, ale taka zdrowa synergia i etyczna synergia, którą będziemy chcieli również realizować w miastach, ale też po prostu apelować o pewne rozwiązania legislacyjne na poziomie krajowym.
Wizja Samsunga to dostarczanie rozwiązań, które zarządzane są z poziomu telefonu. Jedna aplikacja, jedno rozwiązanie, umożliwienie w prosty sposób integracji rozwiązań swoich i firm trzecich umożliwia nową koncepcję szczęśliwego życia. O tym dzisiaj była mowa podczas panelu dyskusyjnego, kiedy zastanawialiśmy się, co trzeba zrobić, żeby stworzyć szczęśliwe miasto. Po co te innowacje są tworzone? Można by sobie zadać takie pytanie. Otóż stworzone są po to i Samsung je tworzy po to, żeby te proste czynności były w taki sposób zautomatyzowane, żeby można było je w prosty sposób wykorzystać do tego, żeby mieć więcej wolnego czasu na przyjemność.